Cześć, witajcie, z tej strony Łukasz i witam was na kolejnym vlogu. Dzisiaj ze mną jest FaRmSoN.
No witajcie.
No i dzisiaj akcja, no już prace pożniwne, prasujemy słomę, no on tu prasuje swoim pięknym zielonym zestawem.
Tak, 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 super zestaw naprawdę. Rolka jak przednie koło w Najcu.
<laughs> No i drugi jego zestaw, w którym ja jeżdżę, to jest Zetor i, i dwie autosanki, bo mój Zetor na razie stoi, jeszcze chłopaki nie przyjechali, nie montowali nic, bo dopiero przyjadą montować tura, więc opóźnienia mają, no i mają to poprzywozić cały zestaw, także będą montować u mnie.
Opóźnienia pewnie mają, nie?
No i ogólnie te pierwsze sześć belek to nie jest przez FaRmSona robione niestety, to musiałem wziąć, iść do konkurencji, bo chłop, <laughs> bo chłop nie miał czasu.
No tak, tak, tak.
No i ja tu te belki przywiózł od razu, bo tu poukładał na stół na dole, więc on tu pierwsze musi sprasuwać i ja tu będę układał, a on będzie prasował.
Dobra, to czekaj, ja będę prasował już, żeby...
Dobra, dobra. Ja sobie wsiadam do Zetorka, zdejmiemy sobie te pierwsze belki i jak tam wiedzie elegancko. My odpalamy Zetora. No i tak, no, yy, zboża już pokoszone wszystkie, to co sprzedane to sprzedane, yy, a to co zostaje w silosie to zostaje. Yy, jęczmień poszedł na sprzedaż, bo tam w sumie jedna przyczepka jęczmienia była, pszenżyto to też zostało, a resztę właśnie zosta- a reszta poszła na sprzedaż, czyli cała pszenica. Pszenica, no to ja mówię, no sypła jak sypła, to ja wcześniej mówiłem, może nie było cudów, ale zawsze to coś, no. Za to pszenżyto, pszenżyto sypło lepiej i z niego, z niego będzie. Z niego będzie, będzie, będzie myślę, moim, moim zdaniem będzie z tego zarobek dosyć dobry, zobaczymy jeszcze. Ogólnie postanowiłem tu na polu zrobić stół niedaleko domu, bo no, na, na gospie już nie ma gdzie zbytnio miejsca, więc wolę to tutaj zrobić i tutaj będę tyle przyjeżdżał, nie? Potem okryjemy jaką folią czy coś i też będzie. Mm. Yy, co tu? No FaRmSona Zetor to jest praktycznie to samo co mój, tylko on ma z nową, z nową maską. On ma już tutaj, tutaj tura, zaraz wam powiem z czego, bo nawet nie wiem. On ma z Metalfacha. Yy, mi chyba też z Metalfacha mają zakładać, albo z... Tak, z Metalfacha też chciałem. Yy, tylko tak jak mówię, no muszę poczekać, bo tam jakieś problemy, jakieś... Yy, przesu- jakieś tam problemy mieli, nie wiem dokładnie co za problemy były na, na linii produkcyjnej i, no i musiałem czekać, ale myślę, że już niedługo przyjadą i, i zrobią to, zamontują chłopaki, tak że wam to nagram na pewno. To cały serwis przyjadą swoim samochodem, więc no widzimy, uwidzimy co to będzie. On może niech tu wyrzuci, albo mu wyskoczę powiedzieć.
Ty.
No.
No dobra, no to porób, jak to to dorobisz, bo tobie to szybciej pójdzie, to to zrobisz, to pojedziesz tam na tą pszenicę, co tam koło tamtego skupu.
Mhm. Ja wiesz, że masz C B w tym? <laughs> W Zetorze.
A, a fakt, jest C B w Zetorze. No dobra, to sobie będę... <laughs> Dobra, dobra, <laughs> nie było tematu. Kurde, C B jest w Zetorze. Halo, halo?
No.
O kurde, to działa.
Działa, no to czasem, czasem się przyda, bo czasem się kogo weźmie tak młodego jakiego do wynajmu, no, żeby porobił chwilę w Zetorze.
No. Wiadomo, nie?
To tak ten.
No, to tutaj weź, o, to to mi odbiera, ja tu sobie postawię jeszcze dwie belki i... Jak ten... W ogóle jak tam twój bizon po żniwach, bo ani się z tobą nie widziałem na ten czas, tak ci to szybko, widzę, szybko poszło.
A wiesz co, pozytywnie, no tylko dwie awarie.
<laughs> Tylko dwie awarie, mówisz, to, a to w sumie niedużo.
<laughs> Niedużo, niedużo. Jak na Bizona to niedużo.
No.
Mało się ten serwisik tam przyjechał, coś tam porobił szybciutko, także źle nie było.
Mm. Dobrze też nie.
Ładnie też sypło.
<laughs> Nie no, to dobrze, dobrze, że sypło, no. Teraz jeszcze prace pożniwne, których multum w sumie.
No w łopu jest tego, te, to. <laughs> Nawet więcej jako w żniw tak naprawdę, no nie, bo...
No tak, no bo do żniwa to w sumie jeden kombajnem się jeździ, przyczepą odwozi i koniec, nie? A tutaj teraz będzie trzeba i pozwozić to, i potem czy pozwozić belki, poprasować.
Mm.
Potem pasuje jeszcze i orki porobić, czy nawozy, czy obornik, bo to obornik.
Oborniki właśnie, no, po, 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 po gnojowice. No jest, jest roboty i to wiesz, i to jak się ma jeden ciągnik w sumie taki główny, to, to cały czas prze, przeczepianie, nie, bo to ta agregat to właśnie rozrzutnik to robi.
No. No, no, no tak. No jeszcze u ciebie to jest to, że Zetor i Deutz, nie? To jeszcze jako tako, powiedzmy, te dwa ciągniki masz takiej mocy średniej, można powiedzieć. No znaczy średniej, nie średniej, takiej już trochę większej. A tak jak ja mam Zetora i sześćdziesiąt, no to chłopie, to, to dramat.
No je, jest ciężko, jest ciężko, ale...
Jest ciężko, ale no mam nadzieję, że niedługo co będzie. Będziemy się starać szukać coś, będzie trzeba jechać na jakie poszukiwania jakichś ciągników, może się co uda. Pewnie też używane, no ale to...
No ale żniwa dobrze sypły, widzę w takim razie, jak już się rozglądasz za...
<laughs> No, no. Dobrze, niedobrze, ale resztę się świnie sprzeda i też będzie.
A oddawałeś nas y, skup, czy nie?
Dawałem na skup, sprzedawałem, wiesz co, jęczmień sprzedałem. Bo tak, no niedużo go było, więc sprzedałem, no ale no nawet ta cena tego jęczmienia dosyć spoko była. No a ten, a resztę zostawiłem, będę sprzedawał dopiero później, no bo to wiadomo, różnie, różnie to może być, nie?
No, no.
Na razie te ceny nie są za duże, a też chciałem jak najszybciej, na skupach to wiadomo, kolejki długie i tak dalej, więc...
A prezes podjechał.
O, patrz, hop, hop przyjechał. Wariot, co chce, żeby mu słomy dać na przyczepkę, czy co? No, wysiada, wysiada.
On, on kost.
<laughs> O, dobry, dobry.
Dobry. Co się dzieje?
E no, widzisz, belki ustawią se w stuga, FaRmSoN mi prasuje.
No ja żem na opór przyjechał, bo żem był na kukurydzy patrzeć.
Cześć Dominik.
Siema, siema, siema. No, ja żem był na kukurydzy popatrzeć, jak tam rośnie i teraz właśnie na soję przyjechałem zobaczyć, jak tutaj, jak to wygląda.
Mm. Ja no taka, średnio bym powiedział, to twoja soja.
Full ledy.
Nie, no wtedy, ale drogo.
<laughs>
Osram.
Ta.
Marka, Marka Osram.
<chuckles> A, no to działajcie chłopaki, działajcie. Zobaczyć tam na lisę.
<laughs> Dobra, idź, idź. O kurde, tutaj tą belkę trzeba trochę posunąć, popchnąć, bo tak mi... Nie, ten, ale to... A potem, dobra, potem poprzestawiamy je jeszcze. To spróbuję dopchnąć turem najwyżej tyle. Yy, a ty co tam, zmieniasz co FaRmSoN?
Na razie nic, no. Zobaczymy jak. No na razie ja, ja, na, na, ja na razie wiesz, nie mam wypłaty, no bo, bo ja wszystko albo w silos, no ja pszenica jęczmień, nie?
Słabo, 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 słabo słypło? No tak, w sumie.
Głównie, no to pszenica poszła w silos, a jęczmień tak na, no tak do garażu, nie?
Mm. No, no, no.
Także, także ja na razie nie mam nic <laughs> z tych żniw. No jedynie no krówki, nie?
No tak.
Mleczko, no to co, co miesiąc jest jakaś tam wypłata konkretniejsza.
No. No tak, no to, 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 to racja. No ale dobrze, że chociaż tyle, nie? No bo jakbyś miał samo zboże, no to już w ogóle nie masz zero wypłaty za cały rok. A tak to z tych krów, no jednak, jednak ta wypłata jest stała, nie?
Tak, tak, tak. Jest, jest, jest jednak jakieś zabezpieczenie, no nie?
No tak, to, to, to racja, jakieś to zabezpieczenie jest. Dobrze, tu taka szeroka miedza, to mogę przejechać, bo tutaj on przyjechał na tą soję, tak to bym mu trochę wjechał, powiedział, że dziki podeptały, no a tak to, to nie, nic nie zrobię. No ale nie, no wiesz, no patrzę, no bo to... Znaczy jedno, co, mi się, co mnie cieszy, to że tym mekatorem po, porobiłem ten żniwa, bo to jednak szybciej nie musiałem na nikogo czekać, no to to był plus. No a resztę to zobaczymy co...
A awarie były jakieś?
Znaczy się, były problemy na początku, żeby to wszystko działało dobrze, tak jak trzeba, no i jedynie co, no to nie działa ręczny, nie, no to raz mi z górki zjechał, no ale no...
A tak teraz jeździsz z klockiem i klocka podkładasz.
No dokładnie, tak, teraz, teraz, teraz już jest dobrze, no zobaczymy. Znaczy się, tak to awarii nie było, bałem się, że mogą być jakieś awarie, bo to stary kombajn, a też ciepło, nie? No to żeby nie, nie chyciło co, jaka iskra, bo co, ale całe szczęście, całe szczęście wszystko było w porządku, no.
No wiadomo.
No.
Dobra, ja tam lecę na to drugie pole.
Dobra, dobra, ja tam zaraz przyjadę i będę tam ładował. No i widzicie, my tutaj układamy powoli, no stuk idzie, po, idzie to powoli, bo Zetor tu ma taką słabą pompę, że dźwiga, bo dźwiga, ale no co, no nic nie poradzimy na to i tak lepsze to niż nic, bo ja tura nie mam, więc ja to mam w ogóle przerypane. Ale ja wam teraz zrobię cięcie i widzimy się już na kolejnym polu, jak tam będę sobie ładował. Tutaj doukładam tu, bo tu jest chyba ile? Tam jeszcze są dwie belki, więc to moment, to ten też tam chodzi, sprawdza po moim polu, pewnie kamienie wyrzuca ze swojego na moje, ale to... No i już jesteśmy, ładujemy belki.
Z w sumie największego pola, jakie tu mam. Bo tu jest, yy, tu była pszenica. I no, nie było cudów, bo to pole no, nie było najlepsze tej pszenicy, ale i tak, tak, no tu areał nadgonił, może nie wydajność na areał, nie? No to, no to udało się jako tako i właśnie tu stwierdziłem, że niech będzie już ta słoma, to lepiej z pszenicy niż z jęczmienia. No i trochę tych belek tu będzie, ale dobrze, FarmSoN to sprasuje i, i ja sobie pozwożę moment. Pewnie w nocy też będziemy trochę wozić, bo tam jeszcze dwa pola, dwa pola chyba jeszcze mi zostały z, yy, ze słomą. Też trzeba sprasować, wszystko zwieziemy tam na, tam na tą pole niedaleko mojego domu, tam w sumie to jest ile, pięćset metrów od tego, żeby, żeby być. Też powoli dojeżdżam, bo to nie moje przyczepy, to na mojej jeszcze, no na mojej czasu nie było zdjąć yy, burty, burtów, żeby ten, tej górnych drewnianych, żeby potem poza, żeby opuścić i, i przyjechać. A FarmSoN miał od razu odpięte, czy odpięte miał przygotowane, no to mówi, dam ci wejse i tak miałem brać od niego Zetora, no to, no to czemu by mi miał nie dać, nie? Przyczep też. Jak tam ci to idzie, FarmSonku?
E no, powoli do przodu.
<laughs> Powoli do przodu mówisz?
Tak, tak, tak.
Tam,
Fajnie, bo sucha ta słoma to się tak tak prawie na fajcy się ta prasa, nie?
no, wiadomo, no. <laughs>
Jak sianokosy czy coś, no to za Zetorkiem chodzi, a w żniwa, no to właśnie za ojcem, bo
No, no, no. Czekaj, zaraz mi powiesz, zaraz mi, zaraz mi powiesz, bo muszę coś belkę przesunąć.
bo po pierwsze klimatyzacja,
Dobra, belkę sobie idźmy, przesuńmy. Trzeba hip, hip i ulniemy sobie ją. O, do, dobrze, że to słoma, bo to słoma to lekka, to ją przesunie tyle. Człowiek tyle siły ma, tam wiadomo, Sipma to znowu nie zbija jakoś dobrze. Dobra, już jestem, no opowiadaj dalej.
że, że po pierwsze klima, no to już <laughs> tak się niekiedy nie chce w tym Zetorku siedzieć.
No wiadomo, nie? No, wygoda.
A no, no też Zetor jest spięty z przyczepami, no i wiesz, no i on jest podładowanie, że wyjeżdżam z prasy, z, no, do domu z prasowania, no i sobie jadę Zetorkiem, a nie przepinanie jak zwykle.
Mm. No tak, no najgorzej z tym przepinaniem, tak jak gadaliśmy wcześniej, nie? Że jednak to przepinanie, no to denerwujące jest i to bardzo, no ale też do, do każdego sprzętu ciągnika nie da się rady kupić, nie? No bo kto by to widział.
No, duże gospodarstwa tak mają, nie?
No to du duże tak, no my ten, ani, znaczy się, no ty już jesteś większy, no ja teraz myślę, teraz, dos, teraz dosyć dużo tych, dosyć dużo pól dochodzi z dzierżaw na jesień.
<laughs> Co to?
Tam ci, co mieli inni w dzierżawach, nie? Od, tam od gości, no to mieli tylko wykosić, a już y, ściernisko zostawiają, no to ja pobrałem to w tym roku. Będzie i wożenia gnoja i tego, więc tak myślałem właśnie założyć tura do tego Zetora, no bo nie będę was prosił, bo Jezus, to przecież byście też macie swoją robotę, nie?
No też niekiedy nie dałoby rady nawet, nie? A to jest właśnie
No.
Ale też obciążnik muszę jakiś albo wyspawać, albo co, bo...
Beton weźmiesz, zalejesz jakąś tam beczkę i...
No to... Coś tam.
A tam akurat ma taki, no fajny, bo to, ale to jest do Deutza, nie? No to <laughs> tak.
No, no właśnie, a mi się wydaje, że to chyba z Deutza z przodu.
No to, to, to tak. Do samego Zetora bym takiego nie, nie kupował.
Wiadomo, szkoda pieniędzy. Ale kurde, z tymi belkami. Nie umiem się jeszcze dobrze turem obsługiwać i muszę sobie iść przepchnąć te belki sam rękami, ale... Ale te rotują tą popchnymy. Tak ją... O, dobra, udało się. Nie, nie są jakoś okropnie ciężkie, no ale to... No, najgorsze jest to wysiadanie i wsiadanie do tego traktora. Ty już opanowany w turze, to ty moment załadujesz belki, nie?
No już teraz, teraz szybciej, bo jak na początku też jak właśnie kupiliśmy, to kurde chłopie, jakie cyrki na polu były. <laughs> Jak, jak to spadały, wiesz, już załadowałeś po przyczepy, nagle się spadł, pospadało połowa, bo, bo też my jeszcze nie, teraz doszedłem do sposobu, bo dwie burty ściągaliśmy, nie?
A kurde. No.
Ej, to się wszystko przesuwało, ten, no i to tak bez sensu było, bo teraz jedną burtę ten, jasne, przygnie tam zawsze ją co roku, ale przeprostujesz ją, no i jest.
No, no, no. Ja turem się w sumie nigdy nie obsługiwałem, to moje ładowanie to wygląda tak śmiesznie, no ale to...
A to się przejmujesz.
Ważne, że zwiezione.
Tak. No i tak lepiej coś tam zwieść w trochę dłuższym czasie niż czekać na mnie, aż ja ci sprasuję.
No tak, i zanim pozwolisz ci, pła- ci, ci płacić dwa razy.
Jechał, kurde.
Płacić ci tyle, a potem bym nie miał z czego nawet. A... <laughs>
Dokładnie. Nie no, no tak jak ja wiesz, i tak, i tak jak ja jestem tu, to Zetor nie będzie używany.
Nie no, wiesz.
Więc on, a tak to przynajmniej sobie porobi w tym czasie, no bo w żniwach najważniejszy jest czas.
No tak.
No nie, to jest.
No to tak, to, to racja. To racja, to racja. Nie no, ja tam myślałem, że wiesz, że będę, że se wezmę, kupię do tego tura od razu chwytak do tych okrągłych, nie? Taki, że tym będę woził, ale myślę to nie, bo to to słomę to lepiej takimi widłami jak do obornika, nie? No i no, no,
Mhm. Tak, tak, ale to wiesz, a słoma to jeszcze przecież jest, jeszcze sypmy, to, to ci się moment na takie widełki nabije i...
no. No i stwierdziłem, że pierwsze jak właśnie mi przywie- ja będę zamawiał osprzęt, no to na razie kupię se widły. Znaczy w sumie to nawet by sam wyspawał, bo to nie jest trudne na euro ramkę, ale to kupi tyle. I takie co do obornika, to nie będę specjalnych kupował znowu do tych, nie? Bo
No jak coś, ja mam akurat do tego, to, no to przecież to ci mogę pożyczyć jak coś, nie?
no.
Bo to też przecież właśnie są, kurde, tak drogie są te osprzęty do tura.
No to niby trochę metalu, nie? Trochę blachy, a to...
No jak chcesz takie firmowe czy coś, to chłopie, to, to, to są ogromne pieniądze.
No.
Ja patrzyłem za chwytakiem, bo to są, no przeróżne są te chwytaki, no bo wiesz, żeby ci be, niektóre tak nie ściskają, niektóre ten, no to jest z tego Kołaszewskiego mam, nie?
No.
No to fajnie, fajnie, on tak, on nie aż takie drogie.
No, no. No bo to są też te jednotłokowe, dwutłokowe i mówią, że te jednotłokowe lepsze, bo nie dziurawią belek, jak ustawiasz taki wąski stół czy coś. Nie wiem.
No, to, to jest właśnie, ale też wiesz, co, co rolnik to opinia, nie?
No to tak, no. Każdy ma swoje tam wyrobione zdanie, nie?
No. Tak jak Dominik na przykład dalej te kostki, no i on mówi, że dobre.
No, chłop, chłop, ja to się mu dziwię, że to się mu chce te kostki robić.
Nie no, no wszystko robi w kostki, ale, ale dużą część, no bo zimą se weźmie taką kosteczkę, cyk, fuch i, i ją z świnią czy coś, no, no przecież on tam tych świń ma, no nie?
No.
Ale no co do kur, to akurat się dziwię, bo chciałby taką, y, nawet właśnie lepiej sznurkiem taką i, i by rozciął i, i by se sam, wiesz, ręcznie ją prze, przeturlał.
No. No. Wiadomo, to by mu było wygodnie, nie? I, mom- i moment by zrobił, i więc nie musiałby tyle nosić, no bo jednak do tych kur to musi więcej przynieść niż jedną kostkę, nie?
A chłop nie ma co robić, no to.
No, chłop będzie inwestował w ciągnik, teraz mówił to.
Tak, zakupuje.
No, chce coś kupić, nie wiem. Bogaty, widać, że mu Unia dała chyba, bo to...
A jak? Ku, kurczaki, a kury sprzedał do temu.
Mm. Pewnie, pe, pe...
Dobra, ja sobie pojedę na obiad i później dalej sobie polecimy, bo, bo już tak się średnio.
No dobra. Dobra, dobra. Plus, o kurde. Ja tu to rozwalę prędzej, to ja też... Dobra, no to jedź, to potem się tam zgadamy, na które pole co i jak. Dobra, pojechał. Pewnie nawet nie słyszę. Dobra, no to co, ja was nie zanudzam, bo widzicie, to mi ładowanie idzie jak idzie. Jeszcze wam nagram tam potem, jak już belki będą poukładane na tym stogu, bo pewnie wszyscy ciekawi, jak to wygląda. Moje pobojowisko tam, ale jak wyłączyłem kamerę, już się nie stresowałem tak tym, to już mi to, to fajnie szło. Także tam na pewno będzie to lepiej wyglądać. No i myślę, że on taki vlog też się spodobał, trochę inny, może trochę mozolny, bo tylko jeżdżę za torem i wożę belki, nic ciekawego, no ale i tak myślę, że wam się spodoba. Dobra, także jak żeście oglądali cały, to zostawcie łapkę w górę i suba. Jak jeszcze tego nie zrobiliście i trzymajcie się, cześć. Dobra, belki poukładane widzicie na stosie. Te, co przywiozłem z tamtego pola, to poukładałem, tu jeszcze dołożyłem jeden rządek, bo były na trzy, a dołożyłem na cztery spodem.
I jedziemy zaraz po kolejny, tam FarmSoN już pojechał prasować, już się wieczór robi. Ale on pojechał jeszcze sprasować tamto i doprasujemy, doukładamy. No i będzie, no fajnie, bo mi te autosanki naprawdę na dwie to szybko idzie, na jedną, zanim bym naładował, to wieki by minęły, zanim bym co zrobił, a tak to, to szybciej to idzie na dwie od razu, więcej się zabierze na raz. I co, ja lecę. Myślę, że wam się vlog ten podobał, taki może trochę nudny, bo, bo tylko woziłem te belki, ładowałem i tak w sumie nic innego nie robiłem. I dosyć to długo schodziło takie, ale i tak myślę, że wam się spodoba. Więc yy, łapkujcie, subskrybujcie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.